I kolejny cmentarz dzisiejszy. Cmentarz, który jest wykonany całkowicie z kamienia. Cmentarz numer jedenaście, zaprojektowany przez Duszana Jurkowicza. Cmentarz bardzo ładnie wyglądający w ogóle z tych takich ociosanych kamieni. Piękna w ogóle konstrukcja w kształcie takiej rotundy, w kształcie koła. I to są takie dwa przylegające okręgi, bo wejdziemy bramą główną, dlaczego by nie? Bo można tutaj dojechać, tylko trzeba dokładnie patrzeć na znaki. Jest to biała tablica, cmentarz wojenny numer jedenaście Cieklin, bo wcześniej są różne cmentarze. Znaczy wcześniej zjazd jest na prawo do cmentarzy kolejnych trzynaście czternaście, ale tu jest cmentarz właśnie Cieklin jedenaście numer. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie po kolei tutaj jechać, to, to będzie miał okazję, korzystając z białej tablicy. I tu jest wejście. O, idziemy sobie drogą i tu jest teraz, uwaga, tara, wejście. Piękne wejście, kamienne. Nad tym wejściem jest taki napis: wyruszyliśmy na bój, a znaleźliśmy pokój. W środku jest piękna, ogromna sosna. E, bardzo fajnie wygląda ten cmentarz w ogóle. On mi się bardzo podoba, fajnie. Fajnie wygląda i to jest na planie przylegających dwóch okręgów. Tu jest pierwszy okrąg. Główny pomnik wykonany został w formie takiej rotundy. I tu jest dwudziestu dwóch żołnierzy austro-węgierskich, czterdziestu sześciu niemieckich i czterdziestu sześciu rosyjskich. O, tu widać ten krzyż. Taki niemiecki, żelazny, jak to się mówi. I tu jest ta rotunda. Na rotundzie oczywiście jest o wiele więcej napisów, ale tu już nie będę tego tłumaczył, bo nie mam źródła tego tłumaczenia. I tu jest właśnie tablica z tysiąc dziewięćset piętnasty rok, maj tysiąc dziewięćset, czyli to jest ta bitwa gorlicka tak zwana, czyli wycofywanie się Rosjan na wschód. Także to jest... No i tutaj dookoła, jak to wokół rotundy, bardzo ładnie poukładani są żołnierze. Większość jest z nazwiskami, więc można sobie sprawdzić. Johann Ziegelmeier, Johann Schratzler, Johann Keller, Johann, sami Johanni, Johann Wunderlich, Ignaz Rem, Johann Durschner. Wszyscy byli Jaśki. Jasiek taki, Jasiek taki.
Johan, Johan. No, także tak mniej więcej wygląda. E, bardzo ładnie się to prezentuje. Piękna, piękna tutaj konstrukcja i piękny pomysł w ogóle. Taki zupełnie w takim lesie, spokój. Piękna rzecz. Tu dookoła po prostu są te groby ładnie poukładane. To jest cmentarz numer jedenaście, Cieklin.